Pójdę za ciosem i dziś zapraszam Was na kolejny test i prezentację płyty głównej z chipsetem Z osiemset dziewięćdziesiąt pod procesory Intel Core Ultra. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś płyta ze stajni Aorusa Z osiemset dziewięćdziesiąt Master z dopiskiem A I Top, czy jak to woli A I Top. Także producent podkreśla tutaj, że jest to MOBAS z feature'ami, które wykorzystać można w sztucznej inteligencji. O tym będę mówił w dalszej części tego filmu. A teraz standardowo zapraszam Was już na omówienie tego MOBASa, rozkład elementów na laminacie, jak i oczywiście najważniejsze jej cechy. Później krótkie testy, tutaj tym razem mam się do czego odnieść, bo wcześniej, przypomnę, testowałem płytę Asusa, czy też R O G. Płyta jest w standardzie E A T X, także gdybyście chcieli ją kupić, weźcie to pod uwagę. Natomiast ma ona standardowe otwory montażowe, tak jak w płytach A T X. Co do rozkładu elementów na P C B, to na górze od lewej mamy złącze czteropinowe do wentylatora, obok niego dwa złącza E P S do zasilania procesora. Za radiatorem sekcji widzimy kolejne, tym razem cztery złącza czteropinowe do wentylatorów, w tym jedno dedykowane pompie I O. Następnie dwa złącza A R G B i pod nimi przycisk zasilania, jak i reset. Dalej wyświetlacz błędów i na końcu punkty pomiarowe do napięć. Na prawej krawędzi jest wzmacniane złącze dwadzieścia cztery pin, pod nim dwa czteropinowe wyjścia do wentylatorów lub pompy, wewnętrzne złącze U S B typu C na przednim panelu obudowy z transferem dwadzieścia gigabitów na sekundę. Dalej wyjście H D M I, ale w standardzie jeden cztery, pod nim dwa wewnętrzne U S B trzy dwa generacji pierwszej umieszczone pod kątem dziewięćdziesiąt stopni i tak samo pod kątem cztery złącze SATA. Na dole laminatu od lewej panel wyjść obudowy, zworki do resetu BIOSu, dalej trzy czteropinowe wyjścia do wentylatorów, w tym dwa dedykowane pompie, dwa wewnętrzne porty U S B dwa zero, obok nich trzy wyjścia do podświetlenia, dwa A R G B i jedno A R G B czteropinowe i w końcu panel audio na przód obudowy. A jak o nim już mowa, to jest to Realtek A L C dwanaście dwadzieścia A S dwadzieścia osiemdziesiąt z dakiem. Sekcja zasilania to konfiguracja faz dwadzieścia plus jeden plus dwa, na każdej z nich po sto dziesięć amperów. Chłodzona jest ona dwoma dużymi radiatorami, z czego ten główny to aluminiowe finy. Połączone są one ze sobą ośmiomilimetrowym ciepłowodem, a dodatkowo obok tego głównego pod osłoną mamy kolejny żeberkowany radiator. Płyta ma rzecz jasna cztery banki na pamięć D D R pięć, według specyfikacji maksymalny ich transfer to dziewięć tysięcy pięćset megaherców. No i oczywiście mamy tutaj wsparcie dla nowego standardu C U D I M. Co do slotów P C I Express, to mamy ich łącznie trzy, pierwszy razy szesnaście w standardzie pięć zero, dodatkowo wzmacniany, także na rewersie płyty. Drugi również w standardzie pięć zero i również wzmacniany, ale działający z szybkością razy osiem i w końcu ostatni cztery zero razy cztery podpięty do chipsetu. I teraz tak, jak obsadzimy jednocześnie dwa pierwsze sloty P C I Express, to ich szybkość maksymalnie wynosić będzie razy osiem. No i dodam, że pierwszy slot posiada przycisk do zwalniania zapadki, tak aby łatwiej było wymontować kartę graficzną. Co do slotów M dwa, to pierwszy z nich chłodzony jest potężnym radiatorem montowanym beznarzędziowo i jest on w standardzie pięć zero. Kolejne trzy sloty znajdują się pod dużym jednolitym radiatorem, także montowanym beznarzędziowo. Slot drugi jest w standardzie cztery zero i podpięty jest pod procesor, natomiast kolejne dwa to również standard cztery zero, ale podpięte są pod chipset. I co ważne, nawet jak obsadzimy wszystkie sloty nośnikami, to nie spowoduje to spadku przepustowości pierwszego slotu P C I Express dla karty. No i dodam jeszcze, że na radiatorze dysków M dwa mamy podświetlane logo Aorus.
Na panelu wyjść z tyłu znajdziemy między innymi przycisk do resetu BIOSu, jak i BIOS flashback, dwa porty U S B C Thunderbolt z transferem czterdzieści gigabitów na sekundę, w sumie dziesięć portów U S B typu A trzy dwa generacji drugiej, czyli po dziesięć gigabitów, dwa porty LAN, każdy z nich dziesięciogigabitowy, wyjścia do anten Wi-Fi siedem montowane na zatrzaski i w końcu wyjścia audio niestety bez optycznego. No i na osłonie portów z tyłu mamy też podświetlane logo Aorusa. Na tyle laminatu Mobasa mamy dodatkowo backplate na całej praktycznie powierzchni, który dodatkowo odbiera ciepło z sekcji zasilania za pomocą termopadów, jak i znajduje się na nim wzmocnienie dla dwóch pierwszych slotów P C I Express. Kilka słów dosłownie na temat U E F I. Do wyboru macie kilka profili, jak Intel Baseline, czyli taki z nałożonymi wszystkimi limitami, profil Performance, jak i Extreme. Ja zalecam ten drugi, no i jest również taki, który zdejmuje wszystkie limity, ten znów odradzam. Wszystkie najważniejsze funkcje macie w jednej zakładce, co bardzo ułatwi Wam sprawę, gdybyście chcieli procesor podkręcić czy też wykonać undervolting. Ważne, żeby od razu wgrać najnowszy BIOS, który wnosi sporo poprawek, choćby stabilności i kompatybilności, i dodaje też opcję A I Top Utility, która to optymalizuje pracę całej platformy, choćby niweluje ograniczenia rozmiaru pamięci V RAM na karcie graficznej poprzez przeniesienie danych do pamięci operacyjnej, czy też planuje działania, jakie są wykonane na komputerze, tak aby były one robione poza godzinami szczytu. Wtedy jak koszt energii jest niższy, aby całość była bardziej wydajna. W tym celu oczywiście musicie ściągnąć jeszcze dodatkowo odpowiednią aplikację ze strony producenta. No i co bardzo istotne, ta aplikacja działa tylko i wyłącznie na Linuxie. Wspomnę jeszcze o sofcie, który ściągnąć możecie ze strony Gigabyte'a. Tutaj między innymi zarządzać można podświetleniem R G B, osobno na osłonie wyjść z tyłu, jak i też na radiatorze dysków M dwa, jak i osobno na wszystkich złączach R G B czy A R G B na płycie. W łatwy sposób możecie ustawić sobie krzywe dla wentylatorów na chłodzeniu procesora, pompie I O czy też wentyli w obudowie i wybrać możecie według temperatury jakiego podzespołu prędkości obrotowe śmigieł będą regulowane. W zakładce Performance bez konieczności wychodzenia do BIOSu możecie podkręcić procesor lub zrobić jego undervolting. Możecie włączyć czy też wyłączyć profil X M P, chociaż szczerze przyznam, że nie jestem zwolennikiem takiego rozwiązania. Jak robić coś takiego, to w BIOSie płyty. No i w zakładce ze sterownikami możecie sprawdzić, czy nie ma czasem jakiejś aktualizacji. No i na koniec zerknijmy, co dostajemy jeszcze poza samą płytą. Tutaj między innymi antena do karty sieciowej Wi-Fi siedem, dwa oplecione przewody SATA, jeden z końcówką prostą, drugi kątową, wentylator z ramką do schłodzenia pamięci RAM, gdybyście wyciskali z nich ostatnie soki, nakładka na panel wyjść obudowy, tak aby nie męczyć się z ich podpinaniem bezpośrednio pod płytę, następnie dwa czujniki temperatur, jak i dwie opaski na rzepy z logo Aorusa do porządkowania przewodów. Ok, tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy. Gdybyście jednak mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Teraz zapraszam Was już na krótkie testy, jakie wykonałem. Najpierw może porównamy sobie wynik w Cinebenchu R dwadzieścia trzy. Tu jak widać płyta Aorusa wypada delikatnie lepiej. Nie są to wprawdzie powalające różnice, bo okolice jednego procenta. Co do napięć procesora, tutaj bardzo podobna sytuacja jak na płycie R O G.
Delikatnie niżej te napięcia były ustawiane podczas benchmarków syntetycznych, natomiast troszeczkę wyżej podczas grania. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, no dla mnie są to wartości zbyt wysokie, no ale widać jest to przypadłość akurat tej platformy. Czy to będzie miało jakiś negatywny wpływ na żywotność, powiedzmy, procesora, czy też nie, no to czas pokaże. Ciężko teraz na ten temat się wypowiadać. Co do poboru mocy, tutaj wręcz identycznie, cztery waty wprawdzie więcej pobierał Aorus, aczkolwiek jest to, no można powiedzieć, granica błędu pomiarowego. No i w sumie formalność, czyli taktowanie rdzeni P, czyli performance, na obydwu płytach było identyczne, czyli pięć tysięcy czterysta megaherców, czy jak to woli pięć i cztery dziesiąte gigaherca. Nie ma się w sumie czemu dziwić, gdybyśmy mieli do czynienia z płytą powiedzmy z niższej półki, słabszą sekcją zasilania, no to wtedy pewnie te różnice mogłyby występować. No i właśnie, co do temperatur sekcji zasilania, tutaj jest bardzo dobrze, poniżej czterdziestu ośmiu stopni Celsjusza pod pełnym obciążeniem. I dla jasności dodam, że testy przeprowadzone były na Intelu Core Ultra dziewięć dwieście osiemdziesiąt pięć K, czyli najwyższy model w stawce. Ok, czas na kilka słów podsumowania. Jak widzieliście, kolejny wypasiony MOBAS, no niestety wiąże się to też z wysoką ceną, także nie jest to płyta dla każdego, jest to płyta dla osób bardziej wymagających, czy też właśnie osób, które chciałyby zbudować wydajny komputer do pracy, czy to obróbki wideo, czy też zdjęć, czy grafiki, ze wsparciem dla sztucznej inteligencji, czyli A I, czy jak to woli A I. No tutaj mowa oczywiście choćby o tym sofcie, o którym wspominałem wcześniej, że on jak gdyby pomaga Wam zoptymalizować całą maszynę, no ale też mowa o portach choćby Thunderbolt na panelu wyjść z tyłu czterdziestogigabitowych, także jeżeli na przykład pracujecie na dużych plikach wideo, to szybko możecie sobie zgrać je na komputer. cztery sloty M dwa, wszystkie obsadzając, oczywiście nie tracicie na wydajności karty graficznej, czyli nie obcinacie szyny dla pierwszego slotu P C I Express, cały czas będzie pracował on razy szesnaście. Do tego możecie zamontować sobie na przykład dwie karty graficzne, jeżeli pracujecie na jakichś potężnych projektach, bo przypomnę, że ten drugi slot P C I Express na płycie głównej jest też w standardzie pięć zero, ale pamiętajcie o tym, że montując dwie karty graficzne, rzecz jasna będą one pracowały w trybie razy osiem. Kolejna rzecz, która może być przydatna w pracy, to dwa porty LAN, każdy z nich po dziesięć gigabitów na sekundę. Także możecie sobie pod jeden z nich podpiąć jakiś serwer N A S i szybko sobie przerzucać dane z komputera właśnie na serwer. No i choćby dziesięć aż czteropinowych wyjść do podpięcia wentylatorów. Wiadoma sprawa, że gdybyście budowali jakiś wydajny komputer właśnie do pracy typowo z dwoma kartami graficznymi, no to trzeba jakoś to schłodzić. Do tego będzie potrzebna też konkretna obudowa z dużą ilością wentylatorów, które później gdzieś trzeba będzie podpiąć, także to może się przydać. Co do szybkości pamięci RAM, bo o tym jeszcze nie mówiłem, tak samo jak w poprzednim materiale używałem tutaj memek osiem tysięcy dwieście megatransferów na sekundę. Po włączeniu X M P w BIOSie problemów żadnych nie było, wszystko działało stabilnie. Oczywiście to nie jestem w stanie sprawdzić tego, czy te dziewięć tysięcy pięćset transferów, które, megatransferów na sekundę, które podaje producent, będzie osiągalne. No tutaj w tym celu musiałem skombinować szybsze po prostu memki. Co do minusów, to poprzez bardzo rozbudowane chłodzenie sekcji zasilania wokół sokietu mamy dość ciasno, także gdybyście montowali jakieś chłodzenia I O z dużą blokopompą, no to może wystąpić problem, że węże, które z blokopompy wychodzą, będą kolidowały na przykład z pierwszym bankiem pamięci RAM, gdybyście oczywiście cztery banki pamięci chcieli obsadzić. Kolejna rzecz to brak cyfrowego wyjścia audio na panelu z tyłu wyjść. No i w końcu cena, która, jak mówię, nie jest niska i wynosi trzy tysiące dziewięćset złotych. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się podobało, zostawcie oczywi-, oczywiście łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Jak macie pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Linka do płyty macie w opisie tego filmu. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.